Witajcie bardzo serdecznie, moi drodzy, mamy nowe przecieki i być może rzeczywiście Plunger powróci. Zapraszam serdecznie, wam pokażę nowe przecieki. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał i elitarny głośnik się pojawi. To też prawdopodobnie będziemy mieli w odcinek. A kiedy będzie ten odcinek? Mamy przypuszczenia, że prawdopodobnie opowiem wam o tym wszystkim na dzisiejszym odcinku. Zapraszam serdecznie do wspólnie spędzonego czasu i słuchajcie, lecimy, ja już nie przedłużam. Zacznijmy od pierwszego przecieku, czyli mianowicie tutaj dostałem ten przeciek na swoim Discordzie, Spix go wrzucił. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy ten przeciek jest oczywiście prawdziwy, bo zazwyczaj czasem może się zdarzyć tak, że niektóre przecieki mogą być po prostu fanmade'owe, zrobione przez fanów i nie mamy stuprocentowej pewności. Dlatego wolałbym i będę tu musiał właśnie pogadać, że jak ktoś wrzuca przeciek, to musi podać źródło, skąd to jest, bo takie wrzucanie przecieków, nie wiem, słuchajcie, podobny gościu jest do... To nie jest podobna postać do tego, co widzieliśmy wcześniej, do tego takiego zdziwionego Skibidi Toilet. Jak widzicie, to jest zupełnie inna postać. Pytanie tylko, no nie wiemy, jaki kolor oczu ma, źrenic, nie? Czy to jest Astro, czy to jest normalny Skibidi Toilet. Pytanie też, czy jest to legitne źródło, czy jest to przeciek prawdziwy, tego nie jestem w stanie wam powiedzieć. Natomiast mamy kolejny. Z tego, ja myślałem, że to jest oficjalny przeciek, ale wychodzi na to, że ten przeciek też jest nie do końca legitny. Elite Cameraman powiedział, że ten przeciek to jest zrobiony przez fanów i że nie jest prawdziwy. Być może ma rację, ponieważ on widział niektóre przecieki, które Boom mu podesłał, widział między innymi Camera Woman, jak będzie wyglądać, i prawdopodobnie Camera Woman będzie wyglądać dość podobnie do tego, co pokazał Talentrick na swoich przeciekach. Zresztą do tego też przejdziemy. Zrobię tu takie duże podsumowanie tego, co już wiemy. No i teraz tak, ten snajper bardzo przypomina Plungera. Niewątpliwie bardzo, ale to bardzo i wręcz to jest Plunger, można powiedzieć. Mamy też pojazd, który też ma się pojawić i ten pojazd oczywiście był z przecieków od Talentricka. Tylko wytłumaczcie mi, co ten pojazd da przeciwko latającym astrotoaletom. Chyba że on jakieś wiązki wywala, jakieś energię czy coś, która powoduje, że nie mogą latać. No to okej, wtedy rozumiem. Natomiast taki pojazd przeciwko latającym obiektom średnio to tak. To musi być też szybki jakiś pojazd, żeby walczyć z Astro. No ale cóż, taki mój dodatek. Natomiast ten snajper fajnie wygląda, bardzo ładnie ktoś go zrobił.
bo wiemy, że to nie jest oryginał, natomiast pewnie on się pojawi i będzie to zamiennik Plungera. To nie będzie Plunger, tylko po prostu ktoś, kto wygląda podobnie, natomiast nie będzie jego miał wspomnień, zachowania i tak dalej. No chociaż zobaczymy. No zobaczymy. Jestem bardzo ciekawy, co z tego wyniknie, bo Boom dał nam taką nadzieję, że być może Plunger powróci, ale chyba jego pamięć i to wszystko, wspomnienia są zapisane na tej dyskietce, która ma Boom miał w ręku i być może ktoś zdobędzie tą dyskietkę i wsadzi do Plungera, jakoś podłączy i on wtedy odzyska siebie. Jakby. Mamy też oczywiście przeciek, słuchajcie, z elitarnym głośnikiem. To jest najnowszy przeciek od Toilet Tower Defense'a, który wrzucił niedawno Talentric. No i jak widzicie, tak wygląda ten elitarny głośnik, bo jak wiemy, mamy już elitarną kamerę, no to czas na elitarnego large'a głośnika, no i tutaj jak widzicie jest. Natomiast pamiętajmy, że to, co umieszcza Talentric, trzeba brać z przymrużeniem, traktować z przymrużeniem oczu, nie do końca tak, nie jeden do jeden będą wyglądać te postacie. Te postacie będą się troszkę różnić, nawet można znacząco. Natomiast wydaje mi się, że no, wygląda dość ciekawie. Jedno, co możemy być pewne, to jeżeli taka jednostka się pojawi, to znaczy tak, mamy 50% szans, bo nie jest, Talentric nie powiedział, że to jest jednostka z odcinka Skibidi Toilet Part 2. Na poprzednim odcinku powiedział, że większość tych że od jednostek, które doda do gry, są z parta drugiego, bo mu dał wygląd, tak, tych postaci. No ale nie wiemy, czy akurat to dotyczy tego. Natomiast jeżeli tak, to tylko nam to potwierdza, że załóżmy, że tak, to potwierdza nam to, że będzie jakiś elitarny large głośnik. Jak będzie wyglądał, to jest takie poglądowo, nie wiemy, czy będzie 1 do 1. Przejdźmy jeszcze do tych jego przecieków z wcześniejszych odcinków. Jak widzicie, tutaj mamy orbitalną kamerę, która prawdopodobnie się pojawi. Być może to jest jakoś połączone z tym pojazdem, który tutaj widzieliśmy wcześniej na przeciekach. Być może z niego wychodzi ta orbitalna. No nie wiem, zobaczymy. Jedno jest pewne, że kamery mają technologię taką gdzieś bardzo wysoko, ponieważ już wcześniej w shortach, co wam pokazywałem w poprzednim odcinku, z nich korzystały. Natomiast mamy tutaj oczywiście ten pojazd, który jest zwizualizowany tutaj, takie wizualne przedstawienie mamy tego, wygląda dość ciekawie. Natomiast mieliśmy tutaj jeszcze Camera Woman. Czekajcie, gdzie to jest? Tutaj. I z tego, co powiedział Elite, on widział postać, jak będzie wyglądać ulepszona kobieta kamera. I on powiedział, że wygląda podobnie, też będzie miał takie lasery. Ta będzie miała takie lasery, ta elitarna postać. Natomiast wygląd ten pozostały jest zupełnie inny i ona wygląda tak jak z odcinka 76.
Tego końcowego, tak? To jest chyba ten i tu na końcu, o, że ona tutaj, o, że ona będzie w takim stroju. Tylko że będzie miała swoje ulepszenia. Czyli jak widzimy te ulepszenia, które tutaj są pokazane, ona je zakłada. To nie jest tak, że ona cały czas w tym chodzi, tylko to jest bojowe jakby przebranie i jak mamy jakąś walkę, to ona je zakłada. Widzicie, tu jest totalnie bez tego. Natomiast tu jest potwierdzony ten plunger, który będzie miała w dłoni. No to akurat jest wiadomka. No i słuchajcie, czekajcie, tutaj będziemy ją lepiej będzie lepiej wyglądała. O, no właśnie. Jak widzicie, totalnie nie jest podobna, ten strój nie jest podobny do tego, co widzieliśmy tutaj. Potwierdzone jest to, że ten sam będzie miała strój z płaszczem, natomiast będzie miała jeszcze te tutaj dodatkowe lasery i coś na głowie będzie miała, co Elita nie może zdradzić. Ciekaw jestem co, czy tu będzie miała jakiś, nie wiem, głośnik, jakąś telewizor, cokolwiek, nie wiem, może laser od Astro, kto wie. Natomiast wydaje mi się, że to uzbrojenie nie będzie na tyle mocne, żeby walczyć z Astro, bo już przecież te lasery, które są, które wykorzystywali przeciwko Astro, one niewiele robiły. Zobaczymy, jak tu będzie, być może ta moc ognia będzie o wiele większa. No nie wiem, jak to rozwiąże Boom, no bo to takie naciągane, jeżeli takie laserki małe mają niszczyć Astro. Zobaczymy, jaka jest rzeczywiście moc. Zastanawia mnie też ten plunger, słuchajcie, znaczy ten, nie wiem jak to, sniper cameraman. Zobaczymy, czy rzeczywiście będzie pełnił rolę plungera. No i oczywiście ten głośnik tutaj elitarny. Jestem ciekaw, jak on będzie wyglądał w następnych częściach. Do zobaczenia.